Zawód i powołanie strażaka to w naszej formacji jedno, bowiem załogi naszych jednostek ratowniczo-gaśniczych, Państwowej Straży Pożarnej oraz Ochotniczych Straży Pożarnych to ludzie z pasją i ofiarnością realizujący swoje obowiązki. Ponad półtora tysięczna armia przeszkolonych i przygotowanych ludzi, gotowych każdego dnia i każdej nocy, przez dwadzieścia cztery godziny na dobę nieść pomoc potrzebującym, wykonuje podjęte w ślubowaniu zobowiązania, nie ważąc na zagrożenia dla własnego zdrowia. Ratuje potrzebujących z miejsc, gdzie bardzo często żadna inna formacja nie jest w stanie dotrzeć. Szanowne druhny, szanowni druhowie, serdecznie dziękuję Wam za całoroczną ofiarną służbę na rzecz ochrony przeciwpożarowej. A rozwijające się dziś młodzieżowe drużyny pożarnicze, wśród których, jestem przekonany, będziemy rekrutować kiedyś przyszłe kadry profesjonalnych zawodowców. Trzymajcie straż, a ducha nie gaście. Dziękuję.
W imieniu własnym, a także ministra spraw wewnętrznych i administracji bardzo serdecznie gratuluję wszystkim wyróżnionym, odznaczonym oraz awansowanym. Jednocześnie wszystkim strażakom, ochotnikom oraz funkcjonariuszom Straży Państwowej, a także Straży Zawodowych z okazji waszego święta składam najserdeczniejsze życzenia. Do tych życzeń dokładam wyrazy wdzięczności. Jesteśmy niezwykle wdzięczni za to, że każdego dnia możemy na was liczyć. Jako były samorządowiec wiem, jak wiele znaczy dla nas wasza służba. Dziękuję, że jesteście. Życzę, aby współpraca samorządów z jednostkami Ochotniczych Straży Pożarnej oraz Straży Zawodowej nadal układała się tak dobrze, bo tylko działając wspólnie możemy odnieść sukcesy. Niech święty Florian ma was w swej opiece. Bezpiecznej służby.
Strażacy. W imieniu Małopolskiego Komendanta Wojewódzkiego chciałbym serdecznie podziękować za Waszą działalność codzienną z poświęceniem. Jestem z Was bardzo dumny. Jeżeli chodzi o powiat wadowicki, ponad dwa tysiące interwencji, połowę z tego realizowaliście wspólnie, czyli strażacy P S P, O S P, ponad pięćset zdarzeń realizowaliście strażacy O S P jako strażacy O S P samodzielnie. To wszystko mówi o tym, jak ważnym ogniwem i mocnym jesteście w systemie bezpieczeństwa województwa małopolskiego. Za to Wam dziękuję. Chciałbym pogratulować wszystkim awansowanym, wyróżnionym, odznaczonym. Noście te ordery, epolety z dumą, bo zasłużyliście na nie.
Chciałem z tego miejsca przy okazji podziękować młodzieży. Tak patrzę na tą prawą stronę i serce rośnie, bo wiem, że to kultywowanie polskiego pożarnictwa, tej historii, tradycji z dziada pradziada przetrwa. Dziękuję również wszystkim prezesom, naczelnikom oraz opiekunom, że poświęcacie czas, poświęcacie rozwój tej młodzieży, która przejmie po nas kiedyś obowiązki.
Za wasze zaangażowanie i ofiarność składamy serdeczne podziękowania. Pragnę wyrazić zadowolenie z wzorowej współpracy jednostek ochotniczych z Państwową Strażą Pożarną. Dziękujemy także za dobrą współpracę z samorządami. Zapewniam, że władze powiatu zawsze będą wspierać działalność Straży Pożarnej. Podziękowania kierujemy również dla rodzin strażaków. Wasza miłość, wyrozumiałość pomaga im w wypełnianiu obowiązków i jest wsparciem w trudnych chwilach. Życzymy Państwu zdrowia, wytrwałości i wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Chciałem jeszcze dwa słowa podziękować wyróżnionym, odznaczonym. Gratuluję, wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Jest to wyjątkowy moment, w którym możemy wspólnie uczcić Waszą odwagę, poświęcenie i niezłomną wolę niesienia pomocy. Na terenie naszej gminy oraz powiatu, podobnie jak w całej Polsce, strażacy są filarem naszego bezpieczeństwa. To wy, niezależnie od pory dnia i nocy, stawiacie czoła ogniowi, klęskom żywiołowym i wszelkim zagrożeniom. Dzisiaj mamy zaszczyt wyrazić Wam naszą wdzięczność i uznanie. Pozwólcie, że w tym szczególnym dniu przytoczę słowa wielkiego działacza społecznego i współtwórcy polskiego ruchu strażackiego Bolesława Chomicza. W jedności siła. Te proste, lecz niezwykle ważne słowa oddają istotę waszej pracy. Straż Pożarna jest dowodem na to, jak wiele można osiągnąć, działając razem, wspólnie dążąc do jednego celu ochrony życia, zdrowia i mienia naszych obywateli. W jedności tkwi wasza siła, a siła ta wynika z głębokiej solidarności, wzajemnego wsparcia i zrozumienia. Wasza praca jest dowodem na to, że współpraca i zjednoczenie są kluczem do skutecznego działania w obliczu niebezpieczeństw. Dzięki waszej jedności nasze społeczności mogą czuć się bezpieczne. Pragniemy podziękować każdemu z was za trud, poświęcenie i codzienną gotowość do niesienia pomocy. Dziękujemy także waszym rodzinom, które wspierają was w tej trudnej służbie, będąc cichymi bohaterami w waszym codziennym życiu.
Drodzy strażacy, życzymy Wam, abyście zawsze wracali bezpiecznie do swoich domów po każdej akcji. Niech Wasza służba będzie źródłem satysfakcji i dumy, a Wasze serca zawsze przepełnia poczucie spełnienia. Dziękujemy Wam jeszcze raz za wszystko, co robicie dla naszej społeczności. Pamiętajcie, że w jedności tkwi Wasza siła, a my wszyscy jesteśmy za to głęboko wdzięczni. Dziękuję bardzo.